Ze mną w studiu są już goście Kosma i Kacper Kania. Siemka.
Elo.
Siemanko.
Dobra, pytanie na rozgrzewkę i na początek. Jak czujecie się na godzinę, tak naprawdę na 2 godziny przed release płyty? Ja zawsze ten moment porównuję do 9. miesiąca ciąży. Nie wiem, czy wy też możecie <laughs> sobie to tak porównać. Jakie uczucia wam towarzyszą, co macie w głowie? Możecie teraz wyrzucić z siebie wszystko. No to już to nie jest debiut, nie?
Kurde,
W sensie to już jest drugi album.
to prawda, są jakieś oczekiwania na pewno. No, myślę, że trafna ta alegoria z tą ciążą. No jest stres, ekscytacja, jest taki... No też długo bardzo robiliśmy to. Naprawdę długo. Nie było tak jak S1, chociażby, nie wiem, tam 8 miesięcy czy coś, tylko 3 razy tyle. Ale ekscytacja głównie, myślę, w tym momencie.
Poruszając się na tej właśnie aluzji do ciąży, to niby taka ciąża, ale no emocji do tego dziecka nie mam w tym momencie żadnych. <laughs>
<laughs> Bardzo drastycznie.
Nie, przepraszam, brutalnie, ale po prostu, no w sensie ja bym powiedział, że to jest bardzo ciężka relacja z tą naszą ciążą i że po prostu, no myślę, że to chciałem, żeby wybrzmiało po takim pytaniu, jak my się z tym czujemy, to myślę, że przede wszystkim to się czujemy zmęczeni i ucieszeni, że możemy to wydać.
<laughs> To prawda, to prawda.
Tak.
No właśnie, bo ten album trochę siedział. Były zapowiedzi, że będzie wychodził jeszcze w grudniu zeszłego roku. <laughs>
Tak było.
Finalnie mamy co? Mamy luty, prawie walentynki. Czy to była dobra decyzja, żeby...
Dominika Płonka zawstydza Kosmę Króla.
Przepraszam, może nie powinnam tego mówić, ale mój album też miał wyjść dużo wcześniej niż finalnie wyszedł, wiesz.
<laughs> Nie, dobrze, oczywiście. Zasadne.
To...
Zasadne, że to mówisz. Ja właśnie chyba jedyna miałaś odwagę, żeby <laughs> poruszyć ten temat.
<laughs> Ale wszystko prawdziwe,
U mnie,
Tak.
absolutnie.
słuchajcie, u mnie nie ma tematów tabu.
Dokładnie.
No właśnie, ale uważacie, że to była dobra decyzja, żeby jeszcze przytrzymać ten materiał i jeszcze go trochę podopieszczać?
Uff, trochę ambiwalentne bardzo są te emocje, tak?
Dużo się zmieniło? Okej.
Ale strasznie dużo to kosztowało. No w sensie psychicznie, w sensie to zmęczenie jest... Ale myślę, że overall tak, w sensie dla jakości i tak, żeby jakby nie odstawały między sobą też numery, które już były na jakimś poziomie, to no, tak.
Mhm.
Zgodzisz się, Kosma?
Właśnie się zastanawiam nad tym i nie, ogólnie kompletnie w sumie. Myślę, że po prostu naszym największym problemem nie jest to, że my nie dopracowujemy numerów, tylko to, że my jesteśmy perfekcjonistami. I no i to jest obvious, w sensie, że no tak jak zresztą ta sytuacja, która obecnie jest z tą płytą, czyli to, że jesteśmy 3 lata po ostatniej płycie i dopiero teraz wydajemy tą, no to jest wynik tego, że naprawdę to, żebyśmy my byli usatysfakcjonowani z tego, jak to brzmi, to musi trochę minąć i też pewnie popełniliśmy w trakcie właśnie parę błędów, które wynikały z tego perfekcjonizmu i parę numerów może być lekko przesadzonych czy coś takiego, ale no chyba tym albumem trochę wyszliśmy już z tego, nauczyliśmy się, że to, że spędzimy 3 lata nad numerem, jak mamy takie numery, nie sprawi, że to będzie najlepszy numer na płycie i
A kto jest częściej tą osobą w waszej dwójce, bo o tej współpracy jeszcze będę chciała trochę porozmawiać, ale kto jest tą osobą, która częściej mówi, że coś jest przekombinowane, że poszliście za daleko?
To prawda, no. Kosma, Kosma, zdecydowanie.
Okej.
Ale właśnie to jest ciekawe.
<laughs> Zawsze producent jest tą osobą, która przychodzi z prawką i ej, słuchaj, coś tu pozmieniałem. <laughs> I nagle...
Ale...
To prawda, ale myślę też, że tak naturalnie, nie? Ja po prostu próbuję w jakieś różne nowe kierunki, no i gdybym nie czuł takiego luzu, to by nie powstało bardzo dużo rzeczy, które tam są.
To. Jo. Ta, a też my też, w sumie to jest ważna rozkminka też, a propos jak w sumie o tym gadamy, no że też jak z tobą rozmawiałem prywatnie kiedyś o tym, nie, że no my naprawdę mamy dosyć luźne majty, jeśli chodzi o te brzmienie, nie? W sensie my możemy pomieszać, kurde, mega brud, mega czystość i dopóki nam to personalnie siada, jakby nie musi być w danej stylistyce, jeśli nam to siada, to jest git, nie? I to jest spoko, w wielu momentach mega eksperymentalne rzeczy z tego wychodzą. No ale na przykład są też właśnie utwory i to już zostawiam w sumie każdemu słuchaczowi do własnej oceny, że według mnie na przykład jest jeden utwór na całym Polocie, który jest, uważam, na przykład już jest przesadzony w tym, jak został, że jest po prostu za dużo tam się dzieje.
Może jakiś konkurs, kto znajdzie, który to numer, <laughs> wygrywa Tisa.
Absolutnie, kto znajdzie ten...
<laughs>
Bilecik, bilecik.
Bilecik, bilecik.
<laughs> Tak. Ale to jest poważny konkurs, jeśli ktoś znajdzie ten numer i da dobre uzasadnienie, to...
Okej. Ale myślę, że jeden utwór na 20, tak? Polot ma 19 na
19 ostatecznie.
A, to prawda.
19 kawałków. No to i tak jest dosyć dobry wynik, jeżeli chodzi o zadowolenie z takiego albumu. Powiedzcie, czy wy w ogóle początkowo, no bo pierwszy singiel wyszedł tak naprawdę na wiosnę 2023, Polot.
Mhm.
Jakie mieliście wtedy założenia co do następnego albumu i jak to się zmieniło w ogóle na przestrzeni tego czasu? Czy od początku kminka była taka, że to będzie wyglądać tak, jak to wygląda dzisiaj, kiedy już widzimy, wiecie, wizuale, okładki, cały brand jakby otoczony wokół tego albumu?
Ja myślę, że to się tak zdarzyło troszeczkę. Nie było to jakieś takie mega zaplanowane, po prostu cały sound i trochę gust nasz się zmienił przez ten cały czas i to wszystko jest efektem tego. Nie było jakiegoś takiego, trochę magicznie bym powiedział, że niektóre te elementy po prostu ze sobą i stylówki, i nawijki, i też tego soundu się splatały, no i jest taki ostateczny efekt. Ale nie było to takie, że mamy konkretnie, dobra, będzie polot, będzie trochę boom bapów, trochę takiego soundu, tylko po prostu robiliśmy dalej to, co nam się działo i po prostu bardzo długo to robiliśmy, więc jest taki długi progres tego.
No, ale też, no nie wiem, też pewnie posłuchamy jeszcze dzisiaj, wysłałem ci właśnie wczoraj z tej playki te niektóre właśnie utwory, to no, że <clears throat> to, co kiedy my wydawaliśmy Polot, to był w ogóle ten utwór i tak wydaje mi się, że to tak można odczuć też w symbolice, że no ten utwór jest taki przełomowy, nie? Że to jest jeden truskulowe, nie wiem czy truskulowe, takie oldschoolowe, tak, no funky, Młode jest po prostu, to jest jeden.
Tak.
I wiesz, że nagle ten Polot, który mimo że może być jakby lirycznie dużo bardziej jakiś tam zagmatwany, to nagle dla mnie przynajmniej jakoś bije dojrzałością od tego utworu artystycznie. I myślę, że Kasper też się z tym zgodzi, że to było już konkretne, to było jakieś tego. I tak chcieliśmy, żeby brzmiała ta płyta. Więc Polot w ogóle, tak z jakiegoś takiego szerszego kontekstu, po prostu Polot to był pierwszy utwór, który jakby spełnił nam, i tam też są też takie wersy, gadaliśmy o tym właśnie ostatnio, że zrobiłem coś, co jest w końcu moje, nie? I właśnie tak twierdzimy i podkładowo, i lirycznie o tym projekcie.
Mam wrażenie, że brzmieniowo tak. To był w ogóle pierwszy singiel, gdzie widać ten krok ewidentnie od pierwszego mixtape'u właśnie do albumu, że to brzmieniowo jest inne, ale jednocześnie jeżeli chodzi o nawijkę, to ten taki trzon tego, co jest w Polocie, został już, mam wrażenie, przez całą płytę, wiesz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że jakby jeżeli chodzi o nawijkę, jeżeli chodzi o takie flow, to to jest wszystko bardzo spójne.
Zgadzam się, zgadzam się.
Wiesz, skąd to u ciebie wyszło, że nagle ten progres się wydarzył po prostu i znalazłeś sobie coś takiego <clears throat> bardzo, jestem zdania, oryginalnego na polskiej scenie, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób piszesz chociażby.
Dzięki pięknie. I to jest super pytanie, bo też mega bym chciał to komuś po sumie powiedzieć, że to jest po prostu proces jakby ogarniania tego, co ci się podoba. I to może brzmieć mega banalnie, ale jakby ilość podświadomych mechanizmów, które w naszych głowach występują w momencie słuchania każdego utworu, to jest jakby nigdy nie skumamy, dlaczego nam coś siada, a co nie. To jest, możemy tylko jakby odbierać tę muzykę. I tak naprawdę tworzenie i siedzenie w tej muzyce to jest jakby nic innego niż po prostu nauka po prostu cały czas na własnej skórze tego, jak można to robić lepiej, wiedzieć, co ci siada. Ja to akurat specjalizuję się w tej nawijce, Kacper też ma jakby tą swoją niszę bitową i no mnie jara rymowanie, mnie jarają sylaby, mam też lekkie jakieś tam OCD i jakby mega mnie jara, żeby to tam te 7 sylab pod koniec wersu się rymowało. Jara mnie, żeby to wszystko się po prostu było jednym po prostu wielkim DNA, który się na 7 sposobów dotyka tam rymowo. I to jest to, co mnie jara. I to jest to samo, gdy słucham J.I.D., gdy słucham Eminema, gdy słucham ATZ-a, Oscara z Problemu, to mam takie wow, ale to jest złożone super. I jakby w ten sam sposób, nie? Tak samo słucham później tych moich rzeczy, mam takie wow, ale spoko złożyłem to, więc to taki...
Po prostu robienie, robienie, robienie rzeczy i w którymś momencie to po prostu zaskakuje.
Właśnie nie, to chyba nawet trochę wypada mi, żeby to powiedzieć, ale mega mocna krytyka. Dostaliśmy mega mocną krytykę od wielu osób, od których zależało nam bardzo, żeby dostać dobrą.
Jeszcze do tego projektu, czy do tego poprzedniego?
Poprzedniego,
Poprzedniego.
Okej, no to też bardzo ciekawe.
no.
Mam wrażenie, że w ogóle tego, to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, że tego w ogóle jest bardzo mało, może w moim gatunku muzycznym, nie wiem jak jest w hip-hopie, czy to jest tak, że wy się bardzo często wymieniacie właśnie taką mocniejszą krytyką co do swoich projektów?
Mhm.
Bo ja mam wrażenie, że jeżeli chodzi o dziennikarstwo na przykład, to jest bardzo dużo słodzenia sobie wzajemnie i bardzo mało takiej dobrej krytyki dziennikarskiej muzycznej.
Mhm, mhm.
Myślę, że dobrej krytyki mogłoby być na pewno więcej, a i zawsze ona jest wartościowa.
Okej.
Im jakby mocniejsza i bardziej dosadna, tym bardziej wartościowa, tak mi się wydaje. Więc mamy szczęście, że mieliśmy tak, no nie wiem, chyba z pięciu źródeł, jakby takich zaufanych.
No.
Okej.
Feedback taki, który jednak no mówi coś.
Bez kitu. W sensie, że już tam, na przykład ja właśnie dostałem kiedyś taki feedback, że tam od osoby, no <laughs> to nie ma chyba co nawet mówić, ale po prostu, no, że kiedyś dostałem bardzo ciężki feedback a propos tego, że jakby to zostało, że generalnie tak, to średnio piszę, że generalnie mocno średnio piszę i ja generalnie wtedy,
Okej. No a dla songwritera to jest cios w ogóle, wydaje mi się.
no, mocno, no tak, ale generalnie przeszedłem to i właśnie tak sobie musiałem mega długo to, jakby to sobie, bo to wiesz, normalnie jak słyszysz gdzieś na YouTubie jakiś hejt, coś tam, to kogo to boli, nie?
Tak.
Ale jak słyszysz od autorytetu na przykład coś takiego, <laughs> to tak, no i też po prostu myślę, że jakby po prostu ten ból <laughs> tworzy totalnie, no totalnie, totalnie.
No nie mówimy o kogo chodzi. Przerodził się w polot, no. Po prostu.
A w ogóle już tak ogólnie mówiąc, żeby to właśnie już poza nawet samym dowcipem, no, że po prostu ciężkie rzeczy robią jakby piękne rzeczy, no.
Piękne słowa.
Że naprawdę z takich cięższych momentów najfajniej się tworzy, uważam.
No dobra. Chciałabym się cofnąć jeszcze do samych początków waszej współpracy, bo wydaje mi się, że niewiele osób wie, jak wy się w ogóle spotkaliście i jak zaczęliście współpracować tak długofalowo ze sobą, bo jednak takich przyjaźni producent, artysta trochę jest na polskim rynku, ale to jednak jest wciąż rzadkość i nie widzi się wielu projektów, przy których właśnie ten producent jest, gra równie mocno, co wiecie, co artysta, raper, wokalista i tak dalej.
Mhm.
Jak u was się w ogóle zaczęło, jeżeli chodzi o współpracę?
No to tak, to jest bardzo ładna historia. My się tak naprawdę <laughs> kojarzyliśmy z gimnazjum, ale nie znaliśmy wtedy, jakoś nie trzymaliśmy.
Okej.
De facto chodziliśmy do tego samego gimnazjum.
Ale tak,
Okej.
3 lata różnicy jakby, że Kacper był w trzeciej, ja byłem w pierwszej, a...
chodziliśmy tak. Tak, no i <clears throat> potem już po liceum, jakiś pierwszy rok studiów mój, czyli maturalna albo tuż przed maturalną klasą Kosmy, byłem na Polach Mokotowskich, na flankach i jest jakaś, nie wiem, pierwsza 30, druga w nocy i nasza ekipa z flanek się przecina nagle z drugą ekipą, która idzie i jest tam Kosma.
Okej.
Kosma się ze wszystkimi wita i dosłownie podchodzi do mnie i mówi: panie Kania, słyszałem, że pan robi bity, ja rapuję, może byśmy coś razem zrobili.
<laughs> Tak bezpośrednio.
<laughs> Dosłownie, dosłownie.
No to szybka piłka w ogóle.
Absolutnie. I zafreestylował mi, ja byłem bardzo, bardzo, no
Kupiony.
Bardzo odważnie w ogóle, Kosma, z twojej strony,
zaimponował mi bardzo.
Że co?
że tak podbiłeś od razu i jakiś freestyle i wiesz.
A właśnie wbrew pozorom to może tak brzmieć, ale to było najbardziej niepoważne ever. To jakby ja przychodzę i mówię tam, o, pan Kania, dzień dobry, dokładnie w takim tonie. I mówię na pełnej pewności siebie, no to niech pan pokaże jakiś bicik, ja tam sobie nawinę i się udało.
Dokładnie tak. Ja wiem.
No ale bez kitu, mega śmieszne, bo to strasznie menelskie było to spotkanie nasze, to pierwsze, w sensie takie bardzo menelskie, sorry za słowo, ale takie no nieprofesjonalne bym powiedział.
I dużo śmieszniejsze są rzeczy, które później z tego wynikały, bo jak my się zobaczyliśmy, to właśnie ja miałem wcześniej wtedy takich trzech, cztery osoby, które się tak podbiłem na takiej samej zasadzie jak do Kacpra. Właśnie już miałem takie, że muszę wydać ten album, muszę to robić. I właśnie podbiłem i za każdym razem z tych spotkań nic nie wychodziło. I właśnie do Kacpra też przyjechaliśmy pierwszy raz właśnie się zobaczyć jakby jeden na jeden i jakby no, nie wiedzieliśmy tak naprawdę, co mamy robić. Czy mamy pisać, czy mamy robić bita, bo nikt, ani on nie pracował z raperem, ani ja z producentem. I no i tak spędziliśmy to pierwsze spotkanie, miałem takie, no dobra, no to było nasze ostatnie spotkanie.
Ale tak w ogóle bardzo często się zaczynają te długofalowe, mam wrażenie, współprace, że to bardzo rzadko klika za pierwszym spotkaniem.
<laughs> Mhm. Ta, no.
I to jest ważne, żeby jednak się przeciąć kilkukrotnie, żeby się...
Ale za drugim. <laughs> Kliknęła.
No właśnie.
Ale za drugi.
<laughs> No dobra, no to kto w takim razie pierwszy podbił, żeby jeszcze raz spróbować się spotkać?
Ja pamiętam, że wyszła rolka na Instagramie. I ja po prostu byłem, <clears throat> bo jakby pamiętałem ten freestyle i tak dalej, wiadomo, ale rolka, którą sobie możesz odtwarzać i mam takie wow, że wiesz, to się właśnie stało, ale mogę sobie to
Świetna rolka.
Okej.
przewinąć i jeszcze raz posłuchać i tak dalej, i tak dalej. To mega mi zaimponowało i dosłownie jak to SBM Starter rolka, tak jest, tak jest.
SBM Starter rolka. <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy.
Jakby nie żeby coś, ale SBM, wiesz, mógł mieć w swoich rękach, mógł mieć w swoich rękach, ale powiedzieli, że dykcja słaba, to też nie jest dziwne, bo tam ja się nie wyrabiałem, ale...
Połączył was. <laughs> Tam jest okej.
Ale wiele innych rzeczy mnie absolutnie,
Ale Kania uwierzył.
Ta, no.
absolutnie kupiło.
Kania to kupił.
I pamiętam, że to oglądałem w kółko i mój kolega powiedział, dawaj dzwoń do niego. Dosłownie z którym siedziałem wtedy i zadzwoniłem. Akurat odebrał Kosma i się umówiliśmy na ten drugi meet, który już...
Okej.
Na którym powstał utwór Pull Up z Junglu, takim ziutkiem.
Właśnie, tak.
To ciekawe, że bardzo, bardzo szybko już coś wyszło z waszej współpracy.
I to właśnie jest to dokładnie. No.
To było bez kitu, a to w ogóle, żeby to powiedzieć, to był pierwszy numer, który ten, jest taki śmieszny refren. Melanż, kima, szama, trzyma. I właśnie, to tak, no właśnie widać, że to jest pierwszy refren, jaki zrobiłem z Kanią w studio, więc fajny numerek, no Pull Up, tak.
To w takim razie jak wygląda wasza współpraca na co dzień? No bo no właśnie na Polocie znajdziemy 19 utworów aż, wydaje mi się, i no zastanawiam się, ile pracy musi być włożone, wiecie, w to, żeby... I w ogóle też ciekawa jestem bardzo, czy mieliście jakieś odrzuty, a jak tak, to ile odrzutów przy tej płytce i jak na co dzień współpracujecie, żeby tyle z siebie wyrzucić, no bo to nawet przy fakcie, że zaczęliście gdzieś tam pracę nad tym materiałem w 2023, no to still jest bardzo, bardzo duża ilość materiału.
No jasne. W 2022.
Drugim.
2022.
Tak myślałem sobie w głowie
Tak.
Tak, no.
skalkulować. <laughs>
<laughs>
No to po kolei odpowiadając. To w sumie, żeby tak to...
Workflow.
Workflow.
Jak na co dzień pracujecie?
No, <clears throat>
Macie już coś wypracowane? To jak na początku mówiliście, że nie wiedzieliście, kto co w ogóle ma, jak zacząć i wiecie, to jest zawsze mega awkward.
To no.
A potem to już po prostu jest machina.
no, znaczy rzeczywiście Tak było przez długi czas, że ja po prostu wysyłam bity Kosmie. Kosma sobie do tego pisze. A potem się spotykamy, no i jakby doprowadzamy to do końca. Ale
Słaba metoda. Słaba, nie polecamy tego.
Tak?
znaczy to jest takie
Wolicie od początku lecieć dzień dobry, jaki dzisiaj mudzik?
ogólnie najlepsze rzeczy po prostu, jakie wyszły ever, to właśnie z takiego workflow.
To ta, no. A w ogóle już w tym momencie, bo tak, jeśli można mówić o takiej naszej systematyczności w tym, jak działamy, no to jest po prostu to, że wbijamy na chrzanów sampletty od razu, czyli dla laików po prostu jakby poszukiwanie randomowych samplów, losowanie samplów, a sample, który nam siedzi i już z tego już.
Tak, z tego jakiś najprostszy cut, nie wiem, 10-15 minut, bas, perka i podczas tego już jak to się robi, to już jest pisanie.
Ja też
<laughs> Okej.
Potem
obaj chyba wierzymy, a ja najbardziej jestem na czele tej idei, że najlepsze rzeczy wychodzą według mnie nas jakby z pierwszego czucia tego bitu, nie? Że jakby, że no, najfajniej byłoby zrobić numer w jeden dzień i wtedy go zamykać.
totalnie.
I to tak czysto muzycznie dla mnie, brzmieniowo, no.
Tak. Tak. Jestem totalnie tego samego zdania, ale wyprzedziliście trochę moje pytanie a propos sampli.
No, pełna zgoda.
No.
No nie ukrywam, że najciekawszy sample to jest chyba na tym numerze Ajajaj, mimo
Mhm.
Ajaj.
wszystko, którego też miałam szczęście posłuchać trochę wcześniej. No to jak to wyglądało? Po prostu randomowo gdzieś tam ten sample znaleźliście. Wy tam też w ogóle chyba dodaliście jakieś swoje chórki z swoją interpretacją
Mhm.
Hell yeah.
tego tekstu.
<laughs> Absolutnie tak.
Ale to jak możecie, to wytłumaczcie dla słuchaczy, jak wyglądał proces.
To jest mega, mega spoko pytanie. Możesz...
Znaczy bitowo, no to jeden z tych 1000, 2000, 3000 sampli, które się przewinęły i po prostu nagle jest ten moment.
No cap, no cap.
Tak, absolutnie, no cap.
<laughs> No cap.
Naprawdę dużo, dużo szukania sampli. No i w końcu jest ten moment, ja go po prostu wziąłem takiego, jaki jest, bo zajebiście brzmiał. Sorry, mogę przeklinać?
No, chyba nie.
To nawet nie przekleństwo. Jest okej, jest po 22, także. <laughs> Znaczy nie możemy przeklinać, <laughs> ale to chyba
Dobrze.
No to bardzo fajny moment.
jeszcze...
No i do tego, tak jak ja czułem, też mega szybko pamiętam, zrobiłem samego tego bita, ale był na pewno taki mega powerful, a nawet przesadzony pamiętam na początku. A propos tego, o czym gadaliśmy.
A propos czego?
On miał jeszcze taki synth i jeszcze coś tam w oryginalnej wersji, co Kosma kazał od razu usunąć i zostało rzeczywiście to, co jest korowo, czyli
Okej. Mhm.
absolutnie zasadnie, dużo lepiej brzmi.
Ale wiecie, co tam w oryginale w ogóle jest po...
Maison oui.
Mesongui Bolondi.
Okej, ale fonetycznie nie wiecie dokładnie, o co tam kaman.
<laughs> Ja się nasłuchałem.
Nie, nie.
Mega ciekawe.
A, o co chodzi? Nie, nie mam pojęcia.
<laughs>
Ale też jeszcze chcę tylko odpowiedzieć na to pytanie w sumie, że bez kitu, z tym numerem była taka komiczna sytuacja, taka serialowa, że nie, że dosłownie Kacper mi puszcza ten bicik. O, to bez kitu taki człowiek taki właśnie A$AP Rocky opowiadam historię, jak zrobiliśmy ten numer.
To prawda.
Tak.
Że dosłownie przychodzę do studia, on puszcza ten beat, ja mówię, że wow, mega, mega świetny beat. I zaczynam siadać nad tym i nagle mam takie ajaj, we smoke.
<laughs> Ale dokładnie tak było.
<laughs> I to jest koniec historii. Tak powstał ten refren i jakby stwierdziliśmy, że po prostu To ładnie powiedział Pharrell o tym, że jak coś jest... Jakie?
Infectious.
Infectious, dokładnie, że to było undeniable infection, tak, no,
Infekcja, tak.
Tak.
dokładnie, jakby bierzesz coś takiego i jakby to ci zostaje, jak ktoś napisał w komentarzu, do synaps się przykleja ten sample.
No, no, no. Hell yeah.
I poszliśmy w to, to już był numer. No i też naturalnie usłyszałem to w tych słowach, to co to jest nasza interpretacja.
Czyli po prostu taki moment, gdzie siła wyższa jakaś po prostu wzięła za stery, nie?
Tak, tak chcemy, żeby to właśnie wyglądało dla
Mam wrażenie.
Trochę tak.
widza, no. <laughs>
<laughs>
Tak, no bardzo.
No dobra, to może przejdźmy do tego, co dzieje się teraz, bo jesteście zaraz przed wydaniem tego albumu. No i ten album poprzedzało kilka numerów i mam wrażenie, że ten projekt się bardzo mocno na tej samej końcówce, na tym finiszu rozgrzał. Czy wy dostajecie już jakiś mocny feedback zaraz przed? W sensie jest coś, czego się nie spodziewaliście, że pójdzie tak, jak to poszło teraz i <laughs> Kosma, spodziewałeś się?
Dosłownie, no.
Czyli po prostu duża wiara w ten projekt, że czuliście, że to tak będzie.
Nie no, bo w sensie już nie możesz nie wierzyć w ten projekt, jak 3 lata spędziłaś na tym, jaka jest alternatywa, no.
Trochę tak, no.
Tak, nie, po prostu, sorry, to ja się tak śmieję, sorry, ktoś, ogólnie no po prostu bez kitu, no to nie jest nasza jakaś cecha charakteru, ale my żyjemy tym strasznie i po prostu, no głęboka wiara, nie chcę nic sam się narobić innego w życiu niż tą muzę.
Hell yeah.
Więc odpowiadając, no ja po prostu ja uważam, że to jest mega dobra płyta, for real mega dobra płyta, mogę to powiedzieć pewnie, Kasper chyba też tak uważa.
Też tak uważam, ale idzie świetnie, żeby nie było.
Myślę, że cała reszta przekona się już po północy.
Tak.
Rozmawiamy cały czas o drugim albumie chłopaków, który wychodzi już o północy. Także zaraz po audycji można poczekać jeszcze godzinkę i sobie go odpalić. Album nazywa się Polot. No dobrze. Jest taki utwór, który wychodzi dopiero po północy, 180, i w tym utworze mówisz trochę o promo na socjalach.
No.
I o ten temat chcę trochę zahaczyć.
Mhm.
Miałeś opory przed tym, żeby wrzucać trochę więcej, bo mam wrażenie, że socialowo też u ciebie się dzieje coraz gęściej i zastanawiam się, czy nie ma czegoś takiego, że troszeczkę ten świat hip-hopowy zaczyna się mimo wszystko przełamywać do tego, żeby jednak nie wrzucać jednego posta na drop całego albumu. <laughs> Mimo że kusi.
<laughs> Nie no. Słuchaj, no ty dobrze wiesz, że tak, no wiesz, że miałem z tym straszne problemy, no. I to jest, no nie wiem, no może to po prostu jakaś tak głupi jakiś taki konstrukt, nie, że ten influencer, to, że po prostu jest takie komercyjne, mnie to jakoś tak odtrąca zawsze gadanie do tej kamerki, w ogóle się pokazywanie. Ale bez kitu tak w sumie po wielu rozmowach z bardzo mądrymi ludźmi, którzy siedzą w tej branży, którzy tworzą sztukę i też content, to, że to jak my już do tego podchodzimy, to jest to, że tworzymy content jak sztukę. W sensie to musi nam siadać, my musimy, chcielibyśmy zobaczyć taką, jeśli tworzymy jakąś rolkę, to chcielibyśmy taką rolkę zobaczyć na naszym feedzie. Też jesteśmy niestety, mamy problem z rolkami obaj.
Kto nie ma w tych czasach problemu z rolkami? No?
Trochę racja, ale mi się wydaje, że też jest coś takiego, że im więcej się tego tworzy, tym bardziej wie się już, jak tworzyć to pod siebie po prostu, tak jak mówicie. Tak, żeby to po prostu nie było, żeby było spójne z tym, co wytworzycie.
Nie, zgadzam się kompletnie. No, wiadomo, też praktyka, nie? Ale że tak dla mnie po prostu, że sama... Że dla mnie trzeba podchodzić jak do takich małych dzieł sztuki, nie? Że jakoś tam musisz poruszyć kogoś w jakiś sposób. Wiadomo, że też są to czasami skróty, nie? Jak wycinki klipu, co też robimy i się nie przyznajemy bez bicia. Ale na przykład, no, na przykład takim naszym przykładem tych roleczek, nie? No to są na przykład te zwroteczki z barsami, nie? Z rymami. To jest jakaś tam, no właśnie to daje, co nas jara, nie? Że czytamy sobie te rymy, sprawdzamy w sumie, jak to wszystko idzie i no jakoś porusza.
Hell yeah.
No dobra, zwroteczki z rymami, to ja jeszcze zahaczę trochę o temat songwritingowy, który mnie zawsze bardzo interesuje.
Mhm.
Czy miałeś też jakiś koncept taki typowy storytellingowy, jeżeli chodzi o ten album? Bo też dochodzą do mnie wiadomości i też feedback właśnie o tym, że z jednej strony dotykasz podobnych tematów, powiedzmy, do innych artystów hip-hopowych, z drugiej strony ten storytelling jest zupełnie inny i mam wrażenie, że to jest ugryzione od zupełnie innej strony. Ja jeszcze mam wrażenie, że to mimo wszystko jest takie mocno pamiętniczkowe, mimo, wiesz, trochę tak odbijając to do mojego projektu na przykład.
Mhm. Jasne.
Jak to u ciebie wygląda? Czy to jest takie bardzo ad hocowe, czy masz też miałeś jakąś kminę na to, co chcesz, żeby płynęło od tego albumu storytellingowo?
Nie. Nie miałem zupełnie kminy, tak szczerze mówiąc, co chciałem, żeby płynęło storytellingowo. Ten album...
Ty jak podchodzisz do pisania ogólnie? Jak to u ciebie wygląda?
No, kiedyś miałem właśnie o tym rozmowę z jednym ziutkiem właśnie, że to ja bardzo teraźniejszo piszę i że bardzo się skupiam na tym, jak się czuję w tym momencie i to zazwyczaj są rzeczy, które jakby oddają dokładnie ten moment, nie ma w tym... Tak zazwyczaj w ogóle przez na przykład ten w ogóle Polot, to też trzeba powiedzieć, że to jest projekt, którego jakby założeniem było nauczyć się mieć taką formę, jaka nam się podoba, żeby to brzmiało tak, jak my chcemy. I w tym momencie jest tak, że po prostu ten projekt absolutnie uważamy, że każdy numer brzmi świetnie i można mieć wątpliwości trochę już do innych rzeczy, ale do samego brzmienia i tego, i vibe'u, to jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. Więc w ogóle, no nie wiem, no jakby dużo mnie bardziej jarało podczas tego projektu, żeby złożyć dwa wersy, które będą się całe ze sobą rymowały, niż opowiedzieć poruszający bars na przykład. Nie? To jest taki bardzo obrazowy przykład.
Czyli dużo bardziej technicznie po prostu do tego podeszliście.
Znaczy byleby to właśnie, znaczy to brzmienie, sound tego był, bo możesz mieć bardzo fajną treść, ale właśnie na przykład jest to tak, nie wiem, koślawo zrymowane czy coś takiego.
Mhm.
Ale nie, właśnie, nawet powiedziała Dominika technika, nie? Że nawet niekoniecznie, nawet możesz mieć bardzo dobrą technikę, a nie mieć brzmienia albo flow i to też się też nie obroni.
Też prawda. No.
To po prostu musi być jakimś takim, my tak chyba do tego podchodzimy, do rapu, jako takiej składanki po prostu umiejętności, gdzie musisz mieć najlepsze overall ratio w każdej z nich.
To prawda.
Okej.
No.
Jak jedna zawodzi w pełni, to całość jest...
Prawie jak zawody sportowe trochę. Tak mi się...
Ale właśnie, poza tym brzmieniem, dokładnie to jest ta rozkmina, którą mamy, że możesz być świetnym tekściarzem, możesz mieć świetną personę, dopóki nie będziesz dobrze brzmieć, to nikt nie będzie lubił.
Ale poza tym brzmieniem. <laughs> Poza tym brzmieniem. To no.
Okej, zgodzę się z tym.
Taki statement.
Jest coś takiego. I też mi się wydaje, że takie coś się wypracowuje dopiero z którymś projektem.
No.
Że bardzo ciężko jest już dojść do takiego momentu, kiedy jest się pewnym tego brzmienia przy swoim debiucie, na przykład przy swoim jakimś pierwszym.
A my, że może w ogóle to jest źle, żeby być pewnym tego swojego brzmienia na tym debiucie. Że to że daje taką pyszną trochę właśnie, żeby...
Na pewno ta pewność siebie może to troszeczkę tak zakrywać.
Też true. Zgasić ten zapał też i motywację do tego, żeby
Głód, głód, głód.
Ta, no.
robić lepsze rzeczy po prostu.
Totalnie, to jest mega ważny temat. Szybka taka w ogóle kmina. Ja mam takie... Powiedzcie, słuchacz, co wy o tym myślicie? Że generalnie ja uważam, że jakikolwiek przywilej w trasie muzycznej karierze jest zły dla ciebie.
Tak.
Ja tak uważam.
Że za bardzo się siada wtedy w jednym miejscu.
Zawsze, zawsze. Nie miałem sytuacji, żeby przywilej mi dał jakby... W sensie wiadomo, jest to praca, interpretacja tego własna, nie? Ale widzę tyle przykładów, że jakby przywileje tylko dają jakby o spoczywanie na laurach. O spoczywanie na laurach.
No dobra, to w takim razie wezmę jeszcze ten temat od innej strony.
No.
To w takim razie nie boisz się, że sukces Polotu będzie za duży i trochę ci da za dużo przywilejów teraz?
Dobre pytanie. Bardzo zasadne pytanie.
Wiesz, po prostu będzie teraz połowa podwórka polskiego hip-hopu, która będzie cię klepać po plecach i wiesz, i ty przyjdziesz do studia i...
<laughs>
<laughs> Nie życzę ci tego, ale wiesz, to jest często też właśnie taka obawa osób, które odnoszą sukces, nie?
Nie, to jest zasadne.
I nagle tych przekmin też się robi być może mniej. A może właśnie nie, no to jest moje pytanie.
To jest dobre pytanie mega. To jest mega dobre pytanie w sumie, no. Kurczę, no ja mam na to jakąś taką zniuansowaną odpowiedź, ale ja generalnie nie, paradoksalnie nie przeżywam tego sukcesu jakoś tak mega mocno, a uważam, że już w tym momencie jakoś tam się nam udaje dojść tam, gdzie chcieliśmy. I no niestety to jest też w sumie taka chyba wiadomość, taka myślę od serca tutaj od Kosmy, że no że bez kitu to jak co jestem, powiem na tym tracku, czy jestem happy, czy nie happy, to sobie tam mogę gadać, a też mam po prostu życie poza wszystkim i jakby to, ile mam słuchaczy na Spotify, uwierzcie, naprawdę nie definiuje mój stan mentalny, to jak się czuję.
Nie sprawdzasz tego często i nie.
Nie, nawet nie odejdzie, sprawdzę sobie raz na parę dni totalnie, tylko jakby w sensie, że ja mam takie rzeczy w swoim życiu, nad którymi muszę pracować i które muszę sobie ogarnąć, że nawet naprawdę mogę być bogaty, mogę nie być bogaty, dopóki jakby sam sobie niektórych rzeczy ze sobą nie przepracuję, to nie ma żadnego znaczenia. Więc chyba właśnie dlatego chciałem tak rozwinąć tą kminę, żeby powiedzieć, że nie uważam, że mnie to przyrośnie, że wydaje mi się, że mam zdrowe do tego podejścia, oczywiście każdy tak artysta powie, ale tak, tylko z tego powodu, że po prostu nie przeżywam tego aż tak bardzo. Może Kacper? <laughs>
<laughs> Zobaczymy, no.
<laughs> No dobra, no to w takim razie jakie macie plany i kminy na to, co będzie działo się po północy i dalej, dalej, wiosna, lato?
Zagrać dużo koncertów. To jest pierwsze, co jest w kolejności.
Nie, jeszcze zapomniałeś najważniejszym. Livestream z fanami.
<laughs> Właśnie, już przed północą zapraszamy w takim razie na wasze sociale, skoro będzie livestream, to trzymamy za słowo.
To prawda. Live, dokładnie. Nie, ale myślę, musimy to zrobić, bo bez kitu akurat ja zresztą mieliśmy tak właśnie z tym, a propos tej gadki, a propos tych sociali właśnie, że ten livestream dla mnie jest taka najgorsza forma, że ja po prostu, no jak w ogóle cały czas.
Ja tego nigdy w życiu jeszcze nie włączyłam, ale widzę, że na przykład Mike, wiecie, wrzuca dosłownie codziennie jakiś livestream.
Mhm. No.
I to, no okej, nie o chorych godzinach, bo u niego to jest inna pora totalnie, ale że to jest gęste w ogóle bardzo.
Mhm, ale jo. No, do mnie też to trafia na przykład. Jak spróbowaliśmy na przykład tego, że do mnie to trafia, nie?
Coś w tym jest.
Że to, co jest super w live'ach, to że są
To jest takie przebywanie z artystą real time, no nie?
wiarygodne, uber wiarygodne to jest, nie? Nie masz wątpliwości, że on jest jakiś, no tak, no spoko, spoko.
Ta, no.
No dobra, to w takim razie okej, livestream o północy, a później?
A później wychillować się albo pracować, bo nie.
Troszeczkę się wychillować.
Bardzo wam dziękuję, chłopaki.
Dzięki.
Słuchaliście Backstage'u. Do przyszłego tygodnia.
Pa.
Yo.